Chciałem powiedzieć dzisiaj na temat boreliozy. Tak się stało w mojej karierze zawodowej jako lekarza, że od 10 lat jestem szczególnie osobą, lekarzem utożsamianym z tym tematem i będąc szczerym, często myślałem o tym, żeby zająć się innymi zagadnieniami, ale temat boreliozy ciągle dla mnie wraca. Dlaczego jest to taki ważny temat? Dlaczego ciągle do mnie wraca to zagadnienie? Możemy powiedzieć o tym, że borelioza jest nierozpoznaną epidemią, która panuje na całym świecie. Mogę mówić o Polsce również teraz bardzo mocno. Co roku mamy rozpoznawanych mniej więcej 12 tysięcy nowych zachorowań na boreliozę. Jednak każdy ekspert, każdy epidemiolog powie, że ta wartość jest o wiele bardziej zaniżona, bo prawdopodobnie trzeba pomnożyć to razy 10, być może więcej. Oznacza to 120 tysięcy nowych zachorowań na boreliozę rocznie. Przestaje to być tylko zagadnienie, które może dotyczyć ludzi mieszkających w lesie czy leśników, ale zaczyna dotyczyć tak naprawdę każdego człowieka. Wiele zakażeń na boreliozę u moich pacjentów dochodziło na przykład do tych zakażeń w środku miasta, w parku, w ogródku, na zwyczajnym trawniku, więc nie musimy też tego utożsamiać z tematem lasu. Problem, dlaczego jest to nieuświadamiana epidemia? Dlatego, że nie śledzimy i nie patrzymy, co dzieje się, kiedy ktoś zachorował na ostrą czy tą świeżą boreliozę. Nie do końca wiemy, w jakich sytuacjach przebiega zagadnienie przewlekłe. W mojej praktyce lekarskiej przychodzą do mnie pacjenci, którzy, kiedy analizujemy ich wywiad, okazuje się, że od kilku dziesięcioleci chorują na boreliozę. Po drodze rozwinęli bardzo wiele różnych objawów, byli u dziesiątek różnych lekarzy, a finalnie okazuje się, że tym pierwotnym korzeniem, tym problemem jest po prostu cały czas tląca się w ich organizmie infekcja. Borelia jest trudną bakterią i ona właśnie powoduje chorobę, którą nazywamy boreliozą, dlatego że jest to bakteria o największym genomie. Czyli mówiąc po ludzku, jest to bakteria, która mając dużo genów, potrafi sobie radzić w każdej sytuacji. Możesz powiedzieć wręcz, że jest to najmądrzejsza bakteria, jest to rodzaj superbakterii, która potrafi znaleźć się w każdej sytuacji. Potrafi uciekać od naszego układu odpornościowego, potrafi radzić sobie z antybiotykami, potrafi wywołać bardzo różne mechanizmy i różne działania w naszym organizmie. Obraz kliniczny, czyli objawy boreliozy też są bardzo różne i nawet ciężko o tym mówić, bo najczęściej utożsamiamy ją z bólami stawów, tych dużych, czyli kolana, biodra, ale to tylko jest tak naprawdę wycinek całego problemu.
Ktoś kiedyś dał taki obraz ślepców, którzy mieli dotknąć słonia i powiedzieć, jak tego słonia, kim jest słoń. Więc ten, który dostał nogę, powiedział, że słoń jest jak drzewo. Ten, który trąbę, przyrównał do jakiegoś węża strażackiego. Ten, który ogon, powiedział, że to jest jak sznurek. Ten, który ucho, no, widział coś innego. Ten, który kieł, widział coś innego. I myślę, że to jest świetny obraz, który opisuje boreliozę, dlatego że ona może wyglądać bardzo różnie. Mamy postacie neurologiczne, kiedy góruje zapalenie mózgu, często przypomina stwardnienie rozsiane czy inne choroby neurodegeneracyjne. Czasami powoduje bóle nerwów, tak zwane neuropatie. Mamy czasami postać kardiologiczną, kiedy mamy dziwne zaburzenia rytmu serca i coś tam się dzieje. Niektórzy pacjenci mają zmęczenie, inni problemy mają z rozregulowanymi hormonami. Ktoś inny ma duże problemy gastryczne, od żołądka aż po jelito grube. Więc tych manifestacji tej choroby jest bardzo dużo, więc nazywana jest często takim wielkim oszustem, wielkim udawaczem, który udaje różne inne jednostki chorobowe. Co może być charakterystyczne, kiedy mówimy o przewlekłej boreliozie? Charakterystyczne może być tak zwana zmienność objawów. Objawy po prostu się zmieniają, a także potrafią migrować, wędrować po ciele pacjenta. Pacjent może jednego dnia skarżyć się na jeden objaw, a drugiego dnia skarżyć się na inny objaw. Może mieć jeden dobry dzień, a drugi dzień ma mieć dramatyczny, że nie potrafi wstać z łóżka. Ponieważ wielu lekarzy, wielu moich kolegów nie jest świadomych tej charakterystyki, to bardzo często lekarze nie rozpoznają tej choroby, dlatego że zazwyczaj choroby przebiegają w ten sposób, że dany objaw jest cały czas ten sam. Jeżeli jednego dnia boli mnie lewe kolano, a drugiego dnia przychodzę do lekarza z prawym kolanem, wielu lekarzy będzie przytykało nam łatki, że chyba mam nerwicę albo coś nie tak ze mną. Więc to jest problem wielu pacjentów, że nie tylko oni nie rozumieją swojej choroby, ale również lekarze nie rozumieją swojej choroby. Więc borelioza na początek jest tą chorobą ostrą, kiedy po ukąszeniu kleszcza, ale okazuje się, że również innych insektów, pojawia się rumień na skórze, chociaż ten rumień pamięta tylko 30% pacjentów chorujących na przewlekłą boreliozę. Może być gorączka, możemy się gorzej czuć, ale są to też rzeczy niecharakterystyczne. Jeżeli na początku wdrożymy antybiotykoterapię, jesteśmy w stanie zatrzymać przebieg choroby. Jeżeli jednak nie dostaniemy antybiotyku albo antybiotyk będzie za krótko przyjmowany, może rozwinąć się przewlekła borelioza, która w zależności od tego, jaką mamy siłę naszej odporności, co dzieje się w naszym organizmie, może przebiegać w całkowicie inny sposób. Kolejny problem, dlaczego borelioza jest ukrytą epidemią, o której sobie ciągle nie zdajemy sprawy, to są pewne problemy diagnostyczne. Obecny oficjalny schemat diagnostyczny powstawał w latach 80., 90., dawno temu. Dzisiaj nauka poszła do przodu. Obecny schemat ma dwa progi, jakby dwa etapy. Jest na początek prosty test, a potem jest tak zwany test potwierdzenia.
W takim podejściu, który nazywamy screeningiem na początku, chcielibyśmy mieć test, który ma czułość 100% albo nawet powyżej 100%, czyli że rozpoznaje nawet więcej niż powinien. A drugi test powinien być tym testem, który potwierdzi, który ma bardzo dużą swoistość. Niestety pierwszy etap diagnostyczny ma czułość tylko 60%. Oznacza to na starcie, że 40% pacjentów będzie odsianych i nie będzie miało rozpoznanej boreliozy. Jeżeli dodamy, że drugi etap ma też swoje słabości, ta liczba rozpoznanych borelioz klasycznym schematem diagnostycznym spada i tylko niewielka część pacjentów, który ma boreliozę, ma stawioną na podstawie tego testu dobrą diagnozę. Dzisiaj są dostępne nowoczesne testy i jest potrzeba, aby zrewidować oficjalny schemat diagnostyczny i użyć nowoczesne rozwiązania, jeżeli chodzi o diagnostykę. Jak leczenie ostrej boreliozy tej na początku jest proste, leczenie tej przewlekłej jest trudne. Dlatego, że późna borelioza jest troszeczkę jak klocki domino. To nie jest tylko infekcja, ale ten pierwszy klocek domino przewrócił drugi, trzeci i tak dalej, i tak dalej. Czyli infekcja rozpoczęła cały proces zmian w naszym organizmie. Jest to stan zapalny, zjawiska autoimmunologiczne, rozregulowane neuroprzekaźniki, problemy hormonalne, problemy gastryczne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I zadaniem lekarza to jest bardzo trudne, bo nie tylko musimy leczyć infekcję, co już jest bardzo dużym wyzwaniem, kiedy mówimy o superbakterii, która często powoduje, że musimy użyć schematy wieloantybiotykowe, a leczenie boreliozy bardziej przypomina chociażby leczenie gruźlicy, czyli długoterminowe leczenie, a nie leczenie gardła. A dodatkowo zadanie lekarza jest również wspomagać pacjenta w tych innych sferach, które wydarzyły się wkoło infekcji. Jeżeli dodamy tutaj jeszcze informację, że borelioza może przenosić się drogą płciową, jeżeli dodamy informację, że może przenosić się drogą wertykalną, czyli z matki na dziecko w życiu płodowym, jeżeli dodamy, że dawcy krwi nie są diagnozowani, jeżeli chodzi o boreliozę i jest możliwe przenoszenie przez transfuzję krwi, mówimy o bardzo dużym zjawisku epidemii, nierozpoznanej epidemii. Więc myślę, że jedną z takich ważniejszych misji i zadań moich jako lekarza jest uczulać i kolegów, i też pacjentów, którzy dzisiaj niosą odpowiedzialność za swoje zdrowie w temacie boreliozy. Musimy poznać jej charakterystykę i musimy sięgać po lepsze rozwiązania diagnostyczne. No i przede wszystkim musimy na samym początku, kiedy ona dopiero się wydarza, kiedy jest ostry ten pierwotny proces, starać się odpowiednią antybiotykoterapią zatrzymać, bo jeżeli wyleczymy ostrą boreliozę, nie będziemy mieli też tej przewlekłej, późnej, grożącej życiu boreliozy. Jest to duża misja, jest to duże zadanie. Chciałbym Was zostawić z tym wyzwaniem dzisiaj. Myślę, że będę miał okazję jeszcze więcej wypowiadać się w tym temacie.